Okej, właśnie minęła doba od tego, jak chłopaki zarzucili wędki. I mają ósmą, ósmą rybę powyżej dwudziestu kilogramów. Tym razem dwadzieścia dwa kilo. Ja cię kręcę. Ja mówię, oni mają rękę po prostu do wielkich ryb. osiem ryb powyżej dwudziestu w ciągu dwudziestu czterech godzin.
Nice.
Congratulations, <laughs> part eight.
Yeah. Yes. More to come.
Także, tak jak mówię, osiem ryb powyżej dwudziestu kilogramów w dwadzieścia cztery godziny w wykonaniu sektora numer dwanaście. Do zobaczenia jeszcze dzisiaj, bo chłopaki cały czas nęcą i naprawdę nie odpuszczają. Bartek Snastin, no dzieje się dużo, osiem ryb powyżej dwudziestu kilogramów w ciągu dwudziestu czterech godzin, Armagedon. Chłopaki stanęli na wysokości zadania i robią po prostu Armagedon. Także wielkie brawa dla nich, no i do zobaczenia.